Cześć kochani! Ja dzisiaj pomyślałam, że zrobię nieco inne wideo niż zazwyczaj. Będzie to dosyć krótkie wideo, kochani. Ja po prostu chciałabym podzielić się z Wami niezwykłą energią, która przeze mnie przeszła i którą po prostu zostawiłam na płótnie, kochani. Zostawiła po sobie piękny ślad, który tak naprawdę patrzę właśnie na ten obraz, kochani, który zaraz Wam pokażę, ale tego nie będzie widać tak, jak widać na żywo, kochani, bo na żywo on naprawdę jest piękny, a kiedy pokażemy go na zdjęciach albo na filmie, to on po prostu będzie zniekształcony nieco ten, zobaczcie, kochani, sobie. To nie jest to, co zobaczylibyście na żywo. Tutaj na żywo to ma piękną głębię i ja naprawdę uśmiecham się, patrząc na żywo. I jest to, kochani, naprawdę cudowna energia, na którą ja się po prostu otwieram i wiecie, ja wiem, że chcę malować na większą skalę po prostu obrazy właśnie z piękną energią, która przeze mnie często przepływa. Natomiast ja sama czuję, że one mi bardzo służą. Ta energia, która przepływa przeze mnie, o to jest kolejny, który też namalowałam niedawno. Też nie widać tutaj tej głębi, która jest w nim i też cieszę się za każdym razem, jak widzę to po prostu na żywo, bo czuję tą energię, która przepływa i kochani, wiem, że będę chciała się dzielić z Wami tymi obrazami, ponieważ to naprawdę to jest właśnie przykład czegoś, co nazywane jest kwantową sztuką. To są, kochani, obrazy, które są w stanie pomagać Wam wykonywać kwantowe skoki nieświadomie i <laughs> się cieszę, bo po prostu czuć naprawdę, patrząc na to, można poczuć po prostu tą cudowną energię. Dlatego też między innymi pokazuję Wam, dlatego żebyście po prostu mogli ją pochłonąć nawet przez ekran, przynajmniej częściowo, wiecie, to bardzo mi służy, tak czuję po prostu, jak mnie to wspiera i wiem, że przyjdzie czas, kiedy będę gotowa się z nimi pożegnać i po prostu być może to no, trafi po prostu w kolejne ręce, które właśnie przyjmą go ciepło <laughs> i tą energię po prostu, która z niego wydobywa, jakby będzie mógł wesprzeć po prostu Was w rozwoju. I na pewno będę malowała więcej takich obrazów, ponieważ ja czuję, że tak samo ja, jak i no, niektórzy z Was po prostu tego potrzebują, bo to naprawdę może być coś, co nie tylko cieszy oko, ale to może być coś, co naprawdę energetycznie Was aktywuje, aktywuje potencjały do tego, wasze potencjały, abyście Wy mogli, wiecie, działać w kierunku tym, którego naprawdę pragniecie. I tutaj też ta energia, ona wspiera Was również w uwalnianiu blokad, tak? Ponieważ kiedy my uwalniamy blokady, o zobaczcie, nie jest to naprawdę to, co można zobaczyć na żywo. Jeżeli chcielibyście na żywo zobaczyć, to dla osób zwłaszcza, które są z Warszawy, to można się, kochani, spotkać, umówić ze mną. Natomiast szczerze mówiąc, nie wiem, czy w najbliższym czasie jeszcze będę gotowa go oddać. <laughs> Na pewno, kochani, zabieram się, tak, kochani, nowy rok, nowe, może nie tyle postanowienia, ile po prostu nowe idee, więc ja właśnie otworzyłam tutaj swój warsztat. <laughs> Znowu reaktywowałam tak jakby i będę, kochani, częściej malować. Oczywiście wszystko w balansie, ponieważ też chcę przychodzić do Was, kochani, z live'ami. Przypominam dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, jutro o 19 jest pierwszy taki prawdziwy live, transmisja otwarta. Jeżeli wszystko się uda technicznie, to na YouTubie, na Facebooku, na Instagramie, kochani. Cieszę się, że będę mogła, kochani, przekazać Wam ogrom cennych informacji, które no, są bardzo, bardzo nieoczywiste. To nie będę na pewno mówić o czymś, o czym wszyscy dookoła mówią, ponieważ nie po to tu jestem. I teraz będę mówić o rzeczach bardzo mocno nieoczywistych i zapraszam przede wszystkim osoby, oczywiście wszystkich zapraszam, ale przede wszystkim osoby, które chciałyby schudnąć, tak? <laughs> To na pewno zaczerpną ogrom, ogrom cennej wiedzy. Natomiast oczywiście każdy, niezależnie od tego, co chciałby osiągnąć, to zapraszam, ponieważ oczywiście będzie można też pytać o różne rzeczy, tak? Ponieważ też nie będę może zdradzać szczegółów, jak to będzie wyglądać, ale zapraszam serdecznie, bo to może być naprawdę coś, co mocno da Wam takiego kopa do przodu, wiecie, bez konieczności postanowień, bo tak naprawdę te postanowienia różnie z nimi bywa, oczywiście będziemy sobie o tym jeszcze mówić. Zapraszam, kochani, serdecznie, zapraszam też na zapisywanie się też na live'a grupowego, taką terapię grupową, która jest w ogromnej promocji z 222 na 33 zł. Zapraszam, kochani, to już 24 stycznia i też będzie to multum transformacji. Temat, kochani, tego live'a to będzie kwantowy skok do nieba na ziemi. Będziemy, kochani, mówić, ja jeszcze będę mówić, o czym tam będziemy mówić, ale już zaznaczę, żebyście mieli na uwadze, tam będziemy, kochani, uwalniać takie blokady, które są zakorzenione praktycznie u większości ludzi, praktycznie u każdego, i które są mocno nieoczywiste, o których mało kto też mówi, o których mało sobie kto uświadamia. Często to są takie rzeczy, których no, wypieramy w sobie i właśnie o tym będziemy mówić i będziemy uwalniać te blokady, które tak naprawdę blokują nas w bardzo szerokim spektrum, wiecie, w obszarów życiowych. To będzie zarówno uwalnianie w kwestii chociażby blokad finansowych, tak, to jest coś, co generalnie jest mocno zakorzenione i będziemy sobie przynajmniej częściowo zaczynać uwalniać te kwestie. Również będziemy uwalniać blokady na relacje, zwłaszcza relacje z samym sobą. Będziemy uwalniać też właśnie blokady generalnie na coś, co nazywamy miłością do siebie, ponieważ kiedy my mamy blokady na miłość do siebie, to trudno jest nam mieć między innymi również harmonijne relacje. To naprawdę na wiele obszarów życia się przekłada. Będziemy również otwierać się na to, aby otworzyć się na jakby to swoje wewnętrzne prowadzenie, abyśmy mogli być przez tą naszą boską świadomość prowadzeni coraz bardziej do naszego właśnie nieba na ziemi i kluczowe jest właśnie, aby to otwarcie tego połączenia stworzyć, tak? A jeżeli ono już jest otwarte, tak? U niektórych z Was to wzmocnić je i oczyścić, żeby ono było po prostu jeszcze bardziej i żeby to prowadzenie było jeszcze bardziej wyraźne dla Was. I co jeszcze, kochani, naprawdę multum rzeczy będziemy robić. Na ten moment sama jeszcze nie wiem, co do mnie przyjdzie, natomiast wiem, że to będzie piękna transformacja. I dla osób, które chciałyby, które nie mogą uczestniczyć, a chciałyby, to sesja będzie nagrana i nagranie też będzie w sprzedaży, natomiast będzie w cenie droższej niż na pewno uczestnictwo, tym bardziej, że ta promocja też wynika z tego, że 22 stycznia 22 roku <laughs> będą moje 33 urodziny, więc tutaj, kochani, żeby synchroniczności zadość się stało, to właśnie stąd taka cena. I chcę też, kochani, Was zachęcić do tego, żebyście zwłaszcza tak te osoby, które być może nie mogą sobie pozwolić na sesje indywidualne, żeby były w stanie po prostu, żeby miały możliwość po prostu do doświadczenia też takich transformacji, które no naprawdę mogą być głębokie, jeżeli tylko się na nie otworzycie. Natomiast już jutro też takie transformacje mogą mieć miejsce, mogą mieć szansę oczywiście, jeżeli się też otworzycie. Jutro naprawdę jutrzejszy live może dać Wam naprawdę cenne wglądy, może Wam otworzyć perspektywę, poszerzyć perspektywę na Wasze życie i możecie dostrzec po prostu pewne elementy, których być może nie widzieliście i które po prostu bardzo mocno blokowały Was w tym, aby otworzyć się po prostu na to życie, którego pragniecie. I zapraszam, kochani, serdecznie. Dziękuję Wam bardzo. I jeszcze może na koniec Wam tutaj pokażę, żebyście mogli sobie tej energii troszeczkę zaczerpnąć, bo ona jest naprawdę piękna i tak jak mówię, tutaj nie widać tego na filmie, nie widać tego na zdjęciach, ale jak się patrzy na żywo, to to naprawdę jest piękne. Niesamowite jest to, że kiedy jego namalowałam, on sobie schnął, To wiecie, ja nie czułam tego, ja po prostu byłam taka wręcz, o nie, no nie podoba mi się to. A po prostu za każdym razem, patrząc na tą głębię, z każdym dniem, ja się zaczęłam w nim coraz bardziej zakochiwać i <laughs> wiecie, ja na początku był taki moment, że ja sobie pomyślałam, nie, to przecież się nawet do sprzedania nie nadaje. To... <laughs> A teraz sobie myślę, ja nawet bym go nie chciała <laughs> sprzedać, bo jest taki piękny, ale za jakiś czas pewnie taki moment przyjdzie. Notabene, kochani, ja też tutaj w tym nagraniu linka wrzucę w ogóle do innych moich obrazów, żebyście sobie mogli zobaczyć, żebyście mogli też poczuć tą energię, która z nich bije. One są właśnie na mojej stronie www.kwantowyskok.pl w zakładce obrazy. Ja w linka tutaj wrzucę, żebyście sobie mogli po prostu zobaczyć. One nie są w sprzedaży, jeszcze żaden z nich, natomiast, kochani, w przyszłości będą. I chcę Was, kochani, powoli przyzwyczajać do tego, że no po prostu będę Wam chociażby, wiecie, pokazywać po prostu te obrazy, bo w nich naprawdę jest piękna energia, z nich bije. Oczywiście najwięcej to daje w momencie, kiedy my mamy na żywo kontakt z tym obrazem, bo ja sama to czuję, że to jest naprawdę, daje różnicę, robi różnicę. I wiecie, to jest też, one są też stworzone do, ja też w ogóle tworzę je z taką właśnie intencją, one mogą być pięknym, wiecie, narzędziem nawet takim do medytacji. Można sobie patrzeć na niego i po prostu oddychać. I wiecie, to też ułatwia jakby wchodzenie w stan medytacyjny, dlatego że my skupiamy się na jednym obrazie i jakby to jest w stanie pomóc nam redukować gdzieś tam te bodźce zewnętrzne, więc jeżeli ktoś z Was chce faktycznie zagłębić się również w medytację, to na pewno jakby te obrazy będą mogły tutaj pomóc. Dobrze, kochani. Więc chciałam się po prostu podzielić tą energią, tak? Nie jest to żadna promocja, ponieważ tutaj nie są w sprzedaży te obrazy, przynajmniej jeszcze, być może będą. Chyba że ktoś bardzo, bardzo, bardzo chce, to będę, być może rozpatrzę <laughs> prośbę. Dobrze, kochani, bardzo Wam dziękuję, że tu jesteście. Zapraszam Was na jutrzejsze spotkanie. Już się nie mogę doczekać. Cieszę się, że będziecie. Do zobaczenia, pa!